Słuchajcie, jest szósta rano, a my już wyjeżdżamy niestety do roboty, do hali. Widzimy panią dyrektor. Pani dyrektor niewyspana, jak widzę.
Jak niewyspana?
No, wstałaś o czwartej z tego co wiem.
Boże, czwarty.
Żartujemy, jest chyba kawałek po dwunastej. Pokażemy wam okoliczności przyrody i tabliczkę parking. O, tam w oddali jest hotel, w którym akurat śpią dziewczyny. My śpimy obok w barakach. Ale nam tu dobrze. Widzimy się w hali. Jesteśmy w jedynym miejscu w hali, gdzie jest jakikolwiek pokarm. Ale nie mówcie tego siatkarkom, bo nie zostanie nawet kanapeczka. A tutaj mamy ciężki, ciężki, ciężki kadr, bo jak zrobię tak, to widać Tadeusza, jak zrobię tak, to widać Biankę. Le...
A zrobisz tak? Jak nas oboje.
I tak jest lepiej. Idź.
To kolano boli.
Wracamy na boisko. Mamy już pierwszą wiewiórę, wyszła nam z dziupli. To oznacza, że za chwilę powinniśmy zobaczyć resztę. Chociaż właśnie jak, jak usłyszeliśmy, prawdopodobnie nic ciekawszego już się dzisiaj nie wydarzy. Czekamy na resztę. Tadek! Pierwszy set nie po naszej myśli, ale końcówka już wlała w nas trochę nadziei, że następna partia będzie dużo lepsza w naszym wykonaniu. To żegnamy się z Nysą już w sobotę. Dokładnie tak, jak nie chcieliśmy się pożegnać z Nysą, ale zostało jeszcze w tym sezonie coś do udowodnienia. I zapewne od poniedziałku jedziemy dalej.